W dzisiejszym filmie z Brainrotów rozpoczynamy oczywiście przygotowania do nowego update'u, który wprowadzi oczywiście trochę ciekawych rzeczy. Na pewno wiemy, że wprowadzi Halloween. Wprowadzi bazę Halloween, no i też właśnie dlatego musimy zacząć się przygotować. Pierwsza rzecz, którą sobie zrobimy, to oczywiście fuse'a wrzucimy. Mamy dużo wszystkiego do otworzenia, dużo jakichś turbo mocnych lucky bloków z, nie wiem, czterema, pięcioma mutacjami i tak dalej, no bo wczoraj oczywiście jak nagrywałem film, to był Taco Tuesday. Niestety żadnego secret nam się nie udało zrespić przez to, że nie byłem przygotowany, ale jedno co musicie zrobić, to musicie sobie przygotować te sekrety tego Mariachi Corazone i dwa jeszcze jakieś, nie pamiętam jakie jeszcze były potrzebne, bo będzie ten rzadszy secret znowu do zespawnowania, jest ta sama sytuacja co była ostatnio. Ogólnie jak ktoś ma Mariachi Corazone, chciałby go przekazać na filmie, to możecie się oczywiście na moim Discordzie zgłosić. Mi się z chęcią taki przydał, ja niestety takiego nie mam. Dobra, mamy cztery te sekrety. Na starcie zrobimy sobie takie fuse, mamy akurat dużą szansę na tutaj tego ślimaka, a tego ślimaka jeszcze nie mamy. Tego ślimaka nam jeszcze brakuje do oczywiście Brainrot Godów, bo potrzebujemy Halloween bazę. Dobra, na starcie filmu tutaj tak na szybko sobie te rzeczy otwórzmy. No i też musimy więcej takich secretów sobie ogarnąć, bo jak będzie event, to przydałoby się jakieś mocne fuzy porobić. Na szybko to otworzymy tutaj. Dobra, na razie to sprzedamy, żebyśmy mieli miejsca w sumie trochę, ale tak trochę tylko sprzedamy. Trochę też zostawimy, tutaj na przykład to zostawimy, tutaj w ogóle psa tego admin zrespił ostatnio. Jakby wczoraj te tako wtorki. Dobra, to też sprzedajmy, pójdźmy jeszcze na górę, chyba jeszcze na górze powinniśmy mieć, ale no tak jak mówię. Na innych kontach mam tego dużo. O właśnie, tutaj ten piękny. Jak ja dawno nie otwierałem Brainrot Goda. Ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz otwieram Brainrot Goda. A ten jeszcze tutaj jest Rainbow tak naprawdę, więc jest jeszcze lepszy. W ogóle jakie są tu teraz nowe Brainroty? Czy jest tu jakiś taki nowy Brainrot? Jest właśnie jakby ten pu, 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 coś tam, nie wiem, jakoś on się jakoś tak dziwnie nazywa, jest właśnie nowy ten Brainrot. To w sumie o kurczę, tylko chciałem go sprzedać. Bo nie chcemy Rainbowów i tak dalej, chcemy normalne tylko Brainroty do indeksu. Dobra, zobaczmy, co nam tutaj wyleci. Zobaczmy z lipa. No dzisiaj mamy tyle tych lucky bloków, że mam nadzieję, że jakieś dobre sekrety nam się pokażą. Bo jak nam się nie pokażą, to naprawdę będzie lipa. Będzie totalna lipa. Dobra, na szybko tutaj jeszcze tego otworzymy sobie. I pójdę poszukać pierwszych leaków, bo ten update może będzie większy niż poprzedni Halloween. Znaczy poprzednia część Halloween. Poprzedniego Halloween to jeszcze w tej grze nie było. Bo ta gra ma dopiero z pół roku. Coś takiego. Myślę, że pół roku już ta gierka może mieć. Dobra, tutaj jeszcze sobie to sprzedajmy. Te trzy zwykłe sobie zostawmy, czy na górze coś mamy? Tu jeszcze mamy fajnego nawet taco Lucky Blocka. Szybko sobie to tak klikniemy, tak jak mówię, i zajmiemy się innymi rzeczami. Nie wiem, czy teraz dodadzą kolejnego rebirtha, raczej nie. Uuu, w ogóle tutaj ten. Prawie był ten motorek. Ten motorek w sumie musimy zdobyć. Ten motor chyba jest potrzebny właśnie do drugiego secreta. Jak macie ten motor, to też możecie się odezwać. Jak macie jednego z tych trzech secretów, który jest potrzebny oczywiście do Fuse'a, to możecie się odezwać, jeżeli oczywiście na odcinku chcecie to przekazać.
Taki bombini. Dobra, idę poszukać innych lików, no i innych kont i jeszcze tutaj półtora godziny musimy poczekać i tak. Jeżeli na pewno chodzi o moje przygotowania, to w sumie przeniosę sobie z dwa takie moje najlepsze brainroty, żeby siana trochę wyfarmić. Tutaj mamy 330 milionów jeden, tutaj drugi 225. No tego ładnego nam się udało zrobić. La Spooky Grande, jak ostatnio był event tylko. Tak mi go nie ukradło za bardzo. Nie wiem, coś się zbugowało dziwnie, tak? No tutaj ładnego nam się udało zrobić. Teraz, tak jak mówię, jak uda nam się skompletować trzy te sekrety do tego nowego Brainrota z Taco wtorku, to też może uda nam się kolejnego zrobić, bo na stówę admin powiedział, że go zrespi, że jakby ponownie tego traka zrespi, bo ludzie chyba tylko 50 tysięcy w ogóle zrobili tych secretów. Bardzo trudno było zrobić tego secreta, a więc no admin będzie musiał ułatwić to, albo w sumie może nie ułatwi, bo tak naprawdę ludzie się przygotują do tego teraz, ale dobra, niech tutaj na pewno te dwa nam siano farmią. My sprzedajmy sobie oczywiście tego tutaj. Te są w fuzie, tego secreta zostawiamy. No i tu mamy jeszcze kolejną bazę. Tu mamy naprawdę takie mocne secrety. Powiem wam, że te taco wezmę na początku, bo musimy wydropić tego na motorku całego gostka. A więc musimy dużo taco bloków otwierać. Normalnie mi się tych taco bloków nie chce otwierać, bo w nich nie ma dobrych procentów na secreta i trzeba się męczyć, żeby w ogóle jakiegokolwiek secreta trafić, no ale no teraz tego na motorku musimy trafić. A więc na początku biorę te. Chociaż tutaj no niestety dużo nie mamy tych secretów. Znaczy secretów, taco bloków. Dobra, przynoszę wszystko, zrobimy opening i jeszcze poszukamy kolejnych lików. Bo na pewno jedna rzecz, o której w sumie już wam kilka razy mówiłem, to dostaniemy Halloween Lucky Blocka, to admin mówił już chyba z tydzień temu, że to doda. Chociaż powiem wam, że też oskamował trochę, bo miał być Los Taco Lucky Block, ja nie dodał tego. Ale pewnie doda to za tydzień, no bo teraz dodał limitowane secrety. Za tydzień pewnie nie będzie limitowanych secretów, to doda pewnie te Los Taco bloki. Dobra, wszystko przeniosłem, tak jak mówię, najważniejszy jest dla nas ten motorek, bo ten motorek nam jest potrzebny do spawnu. No, był motorek, no ale trochę zbejtowało na ten motorek. Ciekawe, czy w sumie to jest trudny secret do zdobycia. Tutaj by był gold. No, no, no. Kurczę, znowu bait. Znowu bait, cały czas te chihuahy lecą. Dobra, gdzie jest trzeci taco blok? Trzeci taco blok jest tutaj. Daj ten motorek, jeden motorek i tyle, więcej nic nie potrzebuję. No, no, dawaj, motorek, motorek, kurczę, no nie no, znowu ten pies. Tutaj no nie wiem, czy coś potrzebujemy jakoś tak szczególnie mocno z tych normalnych admin lucky bloków. Na pewno był Los Job Job potrzebny tutaj, znaczy lawaka chciałem powiedzieć, ale czarna dziura koza nam wyleciała tutaj, też spoko. No tutaj Los Job Job był potrzebny. Raczej admin nie da ponownie tego secreta do spawnu, bo ludzie wszystkie secrety zespawnowali, jeżeli chodzi o tego łatwiejszego. Tutaj jeszcze taki piękny rząd tych lucky bloków. Szkoda, że każdy ten Los Lucky Block to nie jest osobny Lucky Block, no bo mielibyśmy tutaj trochę tego. Uuu, Job Joby nam wyleciał, no teraz Job Joby mi lecą, a wtedy mi nie chciały polecieć. Ale scam, no. Już miałbym secreta zespawnowanego. Ale no dobra, zostawię sobie go, może jednak admin zmieni zdanie i da do spawnu tego właśnie secreta.
Dobra, tak na szybko to otwieram. Na szybko otwieramy, idę szukać lików, jeszcze fuse'a robimy i musimy wyfarmić siano. Tutaj nic, tutaj też nic, tutaj zobaczmy na razie ostatniego tego Lucky Blocka, zobaczmy, zobaczmy La Grande, nie. Niestety nie, no ale no dobra, i tak Los Job Job, on 1,5 miliona daje, no to jest taki całkiem niezły secret. Dobra, teraz musimy trochę poczekać. Godzinę, minutę 8, idę szukać kolejnych lików. Dobra, i chwila minęła, mamy już fuse'a gotowego, mamy też jakieś w sumie pojedyncze liki, zaraz wam o tym opowiem, tylko odbierzmy sobie tego fuse'a. Nie pamiętam, co już w ogóle wrzuciłem tutaj. Co nam tu leci? O, akurat ten ślimak. Akurat ten ślimak, tylko czy jest zwykły? Dobra, na szczęście zwykły, więc dobra, git, akurat tego nie mieliśmy, niech sobie tutaj idzie. Jeżeli chodzi o liki, to tu zobaczcie, takie 4 brainroty dostaniemy nowe. Nawet fajnie wyglądają, jakiś tam nagrobek i tak dalej, ale tutaj zobaczcie też, jeżeli chodzi o nasze konto. Tutaj na tym koncie mam zdecydowanie więcej taco bloków, mamy aż 5 taco bloków. Tych taco bloków właśnie potrzebujemy oczywiście do tego motorku. Mam nadzieję, że teraz ten motorek mi wyleci, bo musimy oczywiście te wszystkie secrety zdobyć. Dobra, przerzucam te wszystkie rzeczy i otwieramy sobie te bloki. No teraz musi na motorek wylecieć. Dobra, wszystko mamy przerzucone i tak jak mówię, musimy zdobyć tylko i wyłącznie jeden motorek. Potrzebny nam jest tylko jeden ten motor. No nie, nie, tutaj na pewno go nie będzie. I będę naprawdę zadowolony. Nie musi mi lecieć La Grande, nie musi mi lecieć, nie wiem, jakieś hotspoty, nie hotspoty. Po prostu ważne, żeby poleciał sobie ten jeden motor i tyle. Bo to zawsze będzie już o jednego secreta mniej oczywiście do tego spawnu, który będzie w sobotę. Jak na razie, no tutaj lipa sama. Nie wiem, czy w ogóle dzisiaj jakiś secret mi tak naprawdę wyleciał? Chyba żaden secret mi z tych lucky bloków dzisiaj. A nie, na pewno jedna koza była. Ale tak to poza tą kozą to nic. Dobra, tu jeszcze mamy indonezyjski jakby ten blok, a więc tu mogłoby coś wylecieć, ale nie, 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 niestety nic nie ma. Tu jeszcze mamy jakiś na pewno, chyba, tak mi się wydaje, albo u góry. Dobra, na pewno tu jeszcze mamy dwa i jeszcze jeden nam został. Kurczę, wydawało mi się, że więcej tych lucky bloków mam. Gdzie te wszystkie lucky bloki pokitrałem? Dobra, tutaj słabo, no i ostatnia nadzieja. Przynajmniej na razie ostatnia nadzieja. Jeżeli chodzi o taco bloki, jeszcze gdzieś może ma... O, jest, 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 jest. Dobra, git, git. I do tego jeszcze gold. Dobra, dobra, git, git, git. Mamy już jednego, potrzebujemy jeszcze dwóch. Wiem, że chyba jeden to jest Lost Hotspoty, a nie jestem pewny, a drugi to jest no właśnie ta Tacorita. Jak macie tą Tacorita, znaczy ten mariachi, to możecie się odezwać. Dobra, jeszcze tutaj mam jednego. Dobra, jeszcze tu sobie otwórzmy tego Los Lucky Blocka, zobaczmy, co nam tu wyleci. No tu jeszcze poproszę o Los 6-7, no nie, tung tungi. Dobra, całą resztą zajmiemy się w kolejnym filmie.